A kuku! Dobry wieczór, moje kochane myszki malutkie. Dobry wieczór, dzieciaczki. Jak ja się cieszę, że znowu mogę was widzieć wszystkie. Kochane moje, dziś opowiem wam kolejną wspaniałą historię, która wydarzyła się w przedszkolu. Posłuchajcie tej historii, bardzo proszę. Siądźcie sobie albo połóżcie się i uważnie posłuchajcie, co babcia Kasia dzisiaj wam opowie. W przedszkolu, które się nazywało Zielone Żabki, wszystkie dzieci uwielbiały sport. Biegały po boisku, grały w piłkę i codziennie wymyślały nowe zabawy. Ale największą atrakcją była zawsze skocznia do skoków wzwyż. Kto skoczy najwyżej, kto pobije rekord, wołały z entuzjazmem za każdym razem, kiedy były zawody w skokach wzwyż. Dzieci ustawiały się w kolejce i z zapałem rywalizowały między sobą. Jednym z nich był Kubuś, chłopiec, który od urodzenia miał tylko jedną rękę. Nie przeszkadzało mu to w niczym. Śmiał się, biegał, wspinał po drzewach, jak każdy inny chłopiec. Ale wszyscy to wiedzieli, że nie ma jednej ręki. Jak to chcesz skakać? Spytał pewnego dnia Wojtek, marszcząc brwi. Przecież do skoków trzeba rąk. No właśnie, dodała Zuzia. Wszyscy robią o tak. Tu Zuzia wykonała ruch rękami, robiąc zamach. Kubuś wzruszył ramionami i powiedział: Może i wszyscy tak robią, ale ja skaczę inaczej. Nie przejmował się tymi słowami i stanął w kolejce do skoczni. Gdy przyszła jego kolej, wziął rozbieg, odbił się mocno i skoczył wyżej niż ktokolwiek wcześniej. Dzieci otworzyły oczy ze zdziwienia szeroko.
Udało mu się, wykrztusił Wojtek. Ale jak? Zdziwiła się Zuzia. Kubuś uśmiechnął się szeroko. Po prostu bardzo lubię skakać i już, powiedział, mrugając do nich. I cieszę się z moich zdrowych nóżek. Wcale nie myślę o tym, że czegoś mi brakuje. Odwrócił się i odszedł z wielkim uśmiechem na twarzy. Kilka tygodni później przedszkole zgłosiło drużynę na zawody sportowe. Były biegi, rzut piłką i skok w dal. I oczywiście skok wzwyż. Dzieci były bardzo podekscytowane. Myślicie, że damy radę? Dopytywał Max. Pewnie, powiedział Kubuś. Wystarczy spróbować. Na zawodach nie brakowało też dzieci z innych przedszkoli. Niektóre spojrzały na Kubusia z zaciekawieniem. Czemu on startuje? Szepnął ktoś. Przecież do skakania trzeba dwóch rąk. Kubuś słyszał te szepty, ale nie zwracał na nie uwagi. Skupiał się na swoim zadaniu. Zawodnicy zaczęli skakać. Najpierw na poprzeczce, która była położona nisko. Wszyscy skoczyli bez problemu. Potem poprzeczka szła coraz wyżej i wyżej. Niektóre dzieci odpadały, aż w końcu została trójka finalistów, w tym Kubuś. Publiczność wstrzymała oddech. Pierwszy zawodnik skoczył, ale strącił poprzeczkę. Drugi zawodnik wystartował, ale zatrzymał się na końcu rozbiegu i nie skoczył. Teraz przyszła pora na Kubusia. Wziął głęboki oddech, popatrzył na poprzeczkę i ruszył. Jego stopy odbiły się od ziemi, a ciało unosiło się w powietrzu. Wszyscy patrzyli, jak leci nad poprzeczką i ląduje czysto po drugiej stronie. Hurra! Ktoś krzyknął. Hurra! Powtórzyli wszyscy.
Całe przedszkole skakało z radości. Kubuś wygrał zawody. Nawet dzieci, które wcześniej miały wątpliwości, podbiegły do niego z gratulacjami. Kubuś, to było niesamowite, powiedział Wojtek. Jak ty to zrobiłeś? Dopytywała Zuzia. Kubuś roześmiał się. Po prostu odbijam się najmocniej jak potrafię. Moje nóżki są naprawdę silne, odpowiedział radośnie. Tak, tak, dodała pani, bo kiedy patrzymy na siebie tak, że widzimy tylko to, czego nam brakuje, zawsze będziemy widzieli swoją niedoskonałość. Ale to nie jest ważne, czego nie mamy. Ważne jest to, jak bardzo wierzymy w to, że możemy osiągnąć to, o czym marzymy. Jeśli się nie poddamy, na pewno osiągniemy swój cel. Tak, dzieciaczki kochane, jesteśmy bardzo różni. Niektórzy z nas rodzą się bez rączki, bez nóżki. Niektórzy mają słabszy wzrok albo słuch, ale to naprawdę w niczym nie przeszkadza, żeby spełniać swoje marzenia, żeby osiągać cele, które sobie stawiamy. Musimy tylko być odważni, silni i uparci, a na pewno dojdziemy do celu, który sobie wyznaczymy. A wy, moje kochane, jak widzicie kogoś takiego, pomóżcie mu, zaprzyjaźnijcie się z nim i wspierajcie go, bo to jest bardzo ważne i szlachetne. Musimy nawzajem sobie pomagać, bo dzisiaj ktoś inny potrzebuje pomocy, a jutro może to być ktoś z was. Tak, moje kochane, babcia Kasia dzisiaj się już z wami żegna. Mam nadzieję, że zobaczymy się jutro. Życzę wam dobrej nocy, moje kochane, odważne dzieciaczki. Dobranoc!